Cześć, witam wszystkich. Przyszedł mi silniczek, więc sezon otwieram już ze spaliną. Wybór padł na sześciokonnego Storma. Długo się zastanawiałem, co kupić. Czy nowe, czy używane i co. Ale jednak wyszło na Storma. Obym tego nie żałował. Ale miejmy nadzieję, że nie. Silnik kupiłem nowy, bo z używkami to różnie bywa. Nie zawsze się wszystko zgadza z opisem. Więc żeby uniknąć takich nieprzyjemności, że coś jest nie tak i żałować, więc kupiłem nowy. Zawsze nowy to pewniejszy, nie? Więc zaraz go będę otwierał. Chciałem zrobić pierwsze odpalenie tu w garażu, bo pogoda niestety jest jaka jest, ale w końcu zima, nie? W końcu zima. Także odpalę go tutaj. Przygotowałem coś takiego, taką prowizorę. Nie wiem, czy będzie dobry. Testowałem na tym. Oby to wytrzymało. No nic, zaraz będziemy widzieć. Zaleję go olejem. Wybrałem Valvoline'a. Taki sam leję do motoru. Nie narzekam. Więc biorę się za rozpakowywanie. O Jezu. Kawał pudła. Powiem wam, że, że trochę to waży. Także już wiem, że pudła nie będę tutaj trzymał na pewno. Bo nie ma na to miejsca za bardzo. Pyk. Dobra.
Dobra, tu będę troszeczkę zasłaniał, więc zrobię tak. O. No i jest. Jest silniczek. Jest bez oleju. No, wszystko wiemy. Kurde, wielki. Silnik jest wielki, muszę wam powiedzieć. Myślałem, że będzie mniejszy. A on nie jest wcale taki mały. Ale jaja. <laughs> O nic, wyciągam go. Próbuję posadzić na tym. Może się uda. O kurde, opa! Lekki też nie jest. Tak mniej więcej się prezentuje do mnie. Kurde no. <laughs> Wygląda fajnie. No ale cóż. Dobra, na tym go na razie nie kładę, bo temu nie ufam. Co my tu mamy jeszcze? Instrukcja. Jakieś uszczelki, świeca. Pewnie komplet narzędzi. Dokładnie. No dobra. Będę wymyślić, muszę coś wymyślić, żeby, żeby tutaj, kurde, jakąś wodę po, postawić. Chyba rozetnę karnister i tam go wsadzę do środka. Dobra, próba. Co to ja wymyśliłem?
Ej, jest dobrze. Oj nie. Kurde, przeważa go. Niestety nie da rady. Tak nie będzie. Coś... Kurde. O, troszeczkę inaczej to muszę obmyślić. To jest oczywiście takie na chwilę. Chyba że z tej strony. O. O. Jest. Coś z tego będzie. Coś z tego będzie. Nie jest źle. Tu go po prostu ustawię tylko tak. Karnisterek. Dobra. Będzie odpalenie. Będzie odpalenie pierwsze. Oczywiście zanim go odpalę, muszę nalać oleju. I to ustawić. Jeszcze nie wiem jak za bardzo. No nic, muszę to jakoś ogarnąć. Nie będę przynudzał, więc ustawię sobie go. Udało się. Ustawiłem. Zaglądniemy pod, pod pokrywę. Spoko. No i mamy go. Zaraz wleję olej i będzie próba. Spodzina jest zalana. Tutaj jest niezalany.
Jeszcze nie śmierdzi. No. zero przecinek sześć litra wchodzi oleju. I z tego co widzę, no to silnik waży dwadzieścia siedem kilo. Tu gdzieś pisało. Dobrze powiedziałem? Tak, dwadzieścia siedem kilo. Pojemność sto trzydzieści dziewięć. Czyli nie sto dwadzieścia pięć, jak pisali yy, w internecie. Pojemność silnika sto trzydzieści dziewięć. To lepiej. Im więcej, tym lepiej. Dobra, leję olej i będziemy działać. O kurde, ten lejek. No, a może dam radę. Jest to jakaś miarka? Jest. Dobra. Trochę to potrwa. Nie no, muszę chyba wziąć jakiś szerszy, bo będę lał pół godziny. Nie chce mi się tyle czekać. Olej wlany. Teraz mu zaleję troszeczkę paliwka. Dobra. Pół literka wystarczy, nawet takie niecałe, bo to tylko na, na odpalenie.
No i co? Teraz tak, kranik. Gaz fajny nawet taki. Gdzie tu jest kranik? Coś tutaj mamy. Ale nie piszę, czy jest otwarty, czy zamknięty. Więc ja dam na środek. Załóżmy, że jest otwarty na środku. A może... Nie, dobra, powinno tak być. Ssanie. Ssanie na pewno będzie potrzebne, bo jest zimno, nie? A tutaj... No tutaj musi być tak. Dobra. Generalnie można spróbować szarpnąć. Ciekawe, czy odpali tak jak salut. <laughs> Na pewno nie. Na pewno nie. O kurde. Ale ciężko chodzi. Ale jaja. No. Dobra, już widzę, że za pierwszym nie... Ten tak czy siak muszę jeszcze wodę przygotować. Rozetnę kanisterek, wsadzę. Ale już widzę, że lekko nie będzie. Na razie się nie odzywa. Także już wiem, co się będzie działo. <laughs> Dobra. Zostawiam, przygotuję kanisterek z wodą. Yy, I zobaczę z tym paliwem, czy ma być w którą stronę. Może to jakoś jest opisane, bo tak czy siak te paliwo musi się jakoś dostać do gaźnika. Wiem, że trzeba troszkę... Nie ma jak, jak w dwusuwach, że się podpompuje, nie? Dobra, przygotuję wodę i odpalam już tak na sto procent. No, woda wlana. Mam nadzieję, że wystarczy tyle. To próba. Próba. W międzyczasie myślę, że jak te paliwko miało wpłynąć, to tam wpłynęło. Kurde. Ciężko to widzę. Ah.
Już mam dość. <laughs> Tak nie działa. Może mu dam więcej gazu. A nie, no ssanie zostawię, bo jest zimno, także... O kurde! O! O kurde! Prawie nie. Nie no, tak szczerze mówiąc, to, to się w ogóle nie odzywa. Myślę, że coś z tym paliwem jest nie tak. Że coś z paliwem jest nie tak. Tam w drugą stronę. Aha, odpowietrznik. Zapomniałem. No dobra. Zdarza się. Odpowietrznik był zamknięty. To jeszcze raz. Ale gazu mu mogę trochę dać. O kurde. Coś go chwyta. Kurde. Nic. Dam jeszcze więcej gazu. Ssanie na razie... Aha, na dwa razy jest. To dam mu na pół. Co jest? Chłopie. Nie no, chyba muszę zerknąć do instrukcji i zobaczyć, jak z tym paliwem jest. To jest na pewno odkręcone. No gadaj, że dam mu pół gazu. Nie. Już mi gorąco. Nie. To jest coś nie tak.
Coś jest nie tak. Kranik i tak nie działa. I tak, świeca jest dokręcona. Muszę odkręcić świecę, zobaczyć w ogóle, czy, czy paliwo doszło. Bo jak doszło, to będzie mokra. Może sprawdzę, czy jest iskra. Kurde, sanie jest, paliwo. Ach, dobra. Co my tu mamy? Klucz do świec mi się przyda. Ja. Na pewno mi się przyda klucz do świec. Aha. Już wiem. Uff, kurwa. Już wiem, co zrobiłem źle. Ha. Ale jaja. Zrywka. Uff, nie dałem zrywki. Aha. Tylko teraz jak ją tu wsadzić? Dobra. To już mniej więcej wiem, o co kaman. O, zrywka jest założona, chyba tak. Nie mam jeszcze takiego pojęcia nawet, ale chyba tak. Więc kurde, no zapomniałem o tym. Nie miałem jeszcze silnika takiego ze zrywką. Dobra. To teraz próba. <laughs> Gazu dam tak na start. Daję ssanie. O, dobra. I co teraz będzie się działo? Dalej nic. O, coś łapie. Mam trochę więcej gazu. Coś się dzieje. Nie, ssanie dam. O! Już jest lepiej. O, nawet pompa działa. Kurde, ale odbija. Ale przynajmniej jest efekt tego wszystkiego.
I... No nic, dam więcej gazu. Uff. Dobra, muszę odpocząć. Ale przynajmniej coś łapię. Ręka już odpoczęła. Jedziemy dalej. Nie wiem, czy nie założę sobie góry. Będzie lepiej trzymać. Coś gaśnie. Coś gaśnie, ale już było dobrze. A może mu ssanie wyłączę? Może. Nie potrzebuję. Okazało się, że chyba nie potrzebował ssania. Więc to odpalenie mogło wyglądać całkiem inaczej. Ale to też moja niewiedza. Nawet nie tak głośno chodzi, powiem wam szczerze. Jest bez pokrywy. To jest całe nieprzykryte. Też się trochę wychlapało. Nie jest źle. Dobra, jeszcze jedno odpalenie. Bez ssania, oczywiście. Coś gaśnie. Nie wiem jak z tym paliwem. Czy jest dalej dobrze odkręcone. A gaz? Ach, sił nie mam. Ale już jest lepiej jak było. Odezwał się. Muszę zobaczyć z tym kranikiem, może coś będzie. W którą stronę.
No coś jest. Trójeczka. Aha. Na środku jest zasilanie zewnętrznego. No to tak jest dobrze. Dwójka zamknięty. Czwórka. No to dobrze jest. Dobra, chwilę odsapnę i dalej ciągnę. Zapiąłem pokrywę, jest trochę ciszej. Na razie chodzi. Wychlapał mi wodę, musiałem trochę śniegu dorzucić. <laughs> Ale spoko, jak powiem tak. Czuć trochę spaliny, nie powiem. Ale jak na to, że jest w blaszaku takim, jest naprawdę cichutko. Na wolnych obrotach oczywiście, nie? Także to, to jest super, podoba mi się to. Napędu nie włączam, bo nie wiem, czy tam się mieści ta śruba dobrze. Ale spoko. Dobra, zgaszę go i teraz pochodził chwilę, zobaczymy, czy odpali już od strzała. Dobra. Nic nie ruszam. Chciałbym, żeby to było od strzała. Za słabo. Nic z tego. No, powiedzmy, pierwszy był za słaby. To mam strasznie kiepskie. Bardziej się skupiam na tym, żeby go trzymać, niż szarpać.
Dobra, wszystko gra. Łatwo nie było. Troszkę błędów popełniłem. Ale cóż. Oby teraz już było dobrze. Jak się tylko zrobi pogoda, nie wiem ile to potrwa. Może miesiąc, może dwa. Oby jak najszybciej. No to płyniemy z Krystianem na próby, także chyba że pierw sam popływam, a później z nim we dwóch. Zobaczymy, ale plany są takie na razie, że, że we dwójkę wypływamy na pierwszy test. Kiedy to będzie, nie wiem. Wszystko zależy od pogody. Nie musi być plus dwadzieścia, wystarczy, żeby po prostu było ładnie. No i pasowałoby, żeby, żeby nie lało, nie? Także na razie tyle. Uciekam do domu. Silnik odpalił, jestem zadowolony. Trzymajcie się, pozdrawiam was, hejka.